Siemka, to Ekstraklasa Polska i dzisiaj wyniki konkursu na karty i naklejki. Już Wam pokazuję nagrodę. Luis Henriquez, Cabello, Smektała, Royce, Ricardo Dune, Fernandinho, Andersen, Andruszkiewicz, Mila, Walcott, Mecz Atak oraz naklejki. I Bayern Monachium. I tak, w konkursie wzięło 35 osób. Tutaj ma każdy. Myślę, że znajdziecie siebie. I to jest dalsza część. Tutaj mam już wszystkie numerki przygotowane, włożone i losujemy. Wyciągamy numerek 11. Tak. 11 jest to Marcel Truskawski. Gratuluję, proszę podać dane. Na podanie danych będziesz miał do 5 marca. Jeśli nie podasz swoich danych, niestety przesyłka przepadnie. I to by było na tyle. Ekstraklasa Polska.